Jaka jest kondycja polskich kolei? Dlaczego tak mocno trzeba podwyższać ceny biletów? Czy trzeba było upaństwawiać P K P Energetyka? O tym będę rozmawiał z Jakubem Karnowskim z S G H, byłym szefem P K P. A potem porozmawiamy o kwestii pomocy psychologicznej dla pracowników i kadry menedżerskiej. A okazuje się, że po doświadczeniach pandemii, kompletnej niepewności ekonomicznej i wojny, takiej pomocy potrzebuje coraz więcej osób. Jak ta pomoc może wyglądać? O tym opowie pani Agnieszka Sioła z Inkubatora Twojego Sukcesu. Marcin Piasecki, Rzecz o Biznesie, zapraszam. Jest ze mną gość, pan Jakub Karnowski z Zakładu Ekonomii Liberalnej Szkoły Głównej Handlowej w Warszawie, niezależny członek rad nadzorczych i, co ważne w kontekście naszej rozmowy, były szef Polskich Kolei Państwowych. Dzień dobry.
Dzień dobry.
No to zacznijmy. Zacznijmy od wątku kolejowego. Firma P K P Energetyka, która została sprywatyzowana, sprzedana prywatnemu inwestorowi podczas pana rządów w P K P, teraz została upaństwowiona, z powrotem upaństwowiona. Jak pan odczytuje ten ruch i to, czy to jest ruch w pana ocenie słuszny?
No tak, ja przypomnę, może warto od tego zacząć, że P K P Energetyka była częścią programu prywatyzacyjnego P K P z lat dwanaście piętnaście. To była tak naprawdę chyba ostatnia wielka prywatyzacja. Nie chyba, tylko na pewno ostatnia wielka prywatyzacja. Wówczas sprzedaliśmy kilka spółek. To były Polskie Koleje Liniowe, które już zostały znacjonalizowane, P K P Cargo, T K Telecom i na końcu P K P Energetyka. Z pieniędzy, które wówczas uzyskaliśmy z tych prywatyzacji, sfinansowaliśmy, spłaciliśmy historyczny dług, co było obowiązkiem P K P S A, historyczny dług jeszcze z lat dziewięćdziesiątych P K P oraz kupiliśmy wagony dla P K P Intercity od polskich producentów. Podnieśliśmy kapitał po to, żeby to było możliwe. P K P Energetyka została sprzedana w dwa tysiące piętnastym roku w transparentnym procesie. Trzy tygodnie po prywatyzacji została opublikowana biała księga ze szczegółami tej transakcji. To było dostępne w internecie, w internecie dla wszystkich. W dwa tysiące trzynastym i dwa tysiące czternastym roku sprzedaliśmy też sześćdziesięciosześcioprocentowy pakiet akcji P K P Cargo. Średnia cena, jaką za-, uzyskaliśmy za te akcje, to była siedemdziesiąt złotych. Podkreślam, że to był pakiet większościowy, sześćdziesiąt sześć procent, ale mimo to, że sprzedaliśmy pakiet większościowy, kontrola, pełna kontrola została po stronie Skarbu Państwa, czyli P K P S A, czyli dzisiaj rządu PiS. Jak porównamy sobie wartość tych spółek P K P Cargo i P K P Energetyka po siedmiu latach rządów Prawa i Sprawiedliwości, to P K P Cargo, które jest spółką w pełni kontrolowaną, powtarzam, przez, przez rząd i spółką notowaną na giełdzie, ona jest warta dzisiaj dziesięć procent tego, co była w dwa tysiące piętnastym roku. Natomiast z informacji prasowych, które dotyczą zakupu P K P Energetyka przez P G E, wynika, że wartość P K P Energetyka wzrosła, wzrosła kilkukrotnie wobec ceny z dwa tysiące piętnastego roku, która była ceną ustaloną w konkurencyjnym postępowaniu, o której informacje zostały podane do publicznej wiadomości zaraz po jego zakończeniu i w którym to procesie startowały i różne spółki i państwowe wówczas, i publiczne, w tym P G E zresztą. Więc porównujemy jakość zarządzania. Jest dla mnie z punktu widzenia no, choćby mojej roli w S G H, to jest kluczowa rzecz. Jeżeli porównamy jakość zarządzania, państwo i to państwo PiS w P K P Cargo oraz zarządzany profesjonalny, prywatny inwestor, amerykański dodam, czyli firma C V C w P K P Energetyka, no to widać, w jaki sposób jest trakt-, są traktowane, są traktowane aktywa, które są, płacą w Polsce podatki. P K P Cargo jest warte dziesięć procent, P K P Energetyka jest kilka razy więcej warta niż była w dwa tysiące piętnastym roku. I moim zdaniem to porównanie jest kluczowe z punktu widzenia tego, co się dzieje w ostatnich latach, czyli upolitycznienia, całkowitego upolitycznienia gospodarki, w szczególności spółek Skarbu Państwa.
No tak, ale jest też w ten sposób, że jeżeli chodzi o P K P Energetyka, to no, głównym klientem tej firmy no, było P K P, tak, w szczególności P K P z Polskie Linie Kolejowe, no, które pozostają, pozostają w rękach państwa, podobnie jak te największe spółki, spółki kolejowe. No i część ekspertów sygnalizowało, że to, że właśnie P K P Energetyka jest firmą prywatną, to, to troszeczkę się nie mieści w tym, w tym z, z układzie, układzie własnościowym, ale również po prostu układzie biznesowym. Jak pan odczytuje tę, tę sytuację?
Przy każdej prywatyzacji, która była dokonywana na pewno w P K P S A w latach dwanaście piętnaście, ale również wcześniej przez rząd, było całe mnóstwo demagogii. Zacznę również od Cargo, bo to też jest ciekawe porównanie, bo w dwa tysiące czternastym roku w czasie wejścia na giełdę, czyli prywatyzacji P K P Cargo, odbyła się taka słynna konferencja prasowa, w której wystąpili panowie Kaczyński, Adamczyk, Polaczek i Hoffman, ówczesny rzecznik PiSu, i konferencja odbyła się pod hasłem Tusk wyprzedaje P K P Cargo za pół darmo. Do, do dzisiaj jest dostępne na YouTube. Przypomnę, że to była siedemdziesiąt złotych. Dzisiaj cena na giełdzie to jest piętnaście złotych. W międzyczasie akcje Cargo kosztowały prawie sto złotych po zakupie czeskiego, czeskiego przewoźnika A W T. Podobnie dużo demagogii było przy prywatyzacji P K P Energetyka. Słyszałem, że kolej się zawali, że zabraknie prądu, że przestaną koleje jeździć, że sprzedajemy infrastrukturę kolejową.
To była czysta demagogia. No i jeszcze raz, jak porównamy, co się stało przez te siedem lat, czy kolej się zawaliła, czy P K P Energetyka dostarczała prąd, wypadków w P K P Energetyka w tym czasie było trzydzieści procent mniej. Jak popatrzeć na wskaźniki efektywności, ja czytałem taki case z Harvardu, który dotyczył, dotyczył tej spółki, pokazuje, że właściwie każdy wskaźnik efektywnościowy, efektywnościowy wzrósł. I moim zdaniem to porównanie jest kluczowe, żeby pokazać, jak wygląda jakość zarządzania spółki prywatnej, mającej profesjonalnego właściciela w porównaniu ze spółką Skarbu Państwa zarządzaną przez nominatów PiS, no bo to jest polska rzeczywistość ostatnich, ostatnich siedmiu lat. Żaden scenariusz ostrzegawczy, czy powiedziałbym histeryczny, formułowany przez opozycję przed dwa tysiące piętnastym rokiem nie został, nie, nie spełnił się. Spółka, jak rozumiem, jest, to tak wynika z komunikatu P G S, czym, czym nie polemizuję, jest w bardzo dobrym stanie i, i, i kolej funkcjonuje. To, że przypomnę, że P G Energetyka, przepraszam, P K P Energetyka nie jest spółką produkującą energię, więc to, że ta, ta, ta spółka została zakupiona, zakupiona przez P G E, po prostu uważam za, za potwierdzenie tego, co mówię.
Zostawmy może w tej chwili wątek P K P Energetyka, ale jeszcze porozmawiajmy o kolejach. Opinia publiczna, w szczególności oczywiście pasażerowie, są zszokowani, zszokowani podwyżkami cen w P K P Intercity, ich, ich skalą. No i cóż, no, podróż samochodem staje się, zwłaszcza dla rodziny wieloosobowej, na przykład dla rodziny wieloosobowej, znacznie tańsza niż w tej chwili podróż, podróż pociągiem. Czy pana zdaniem ta, tego rodzaju podwyżki no, mogą doprowadzić do tego, że osłabnie zainteresowanie, zainteresowanie kolejami w Polsce? Aczkolwiek też przypomnę, że za pana czasów w P K P no, był też zanotowany spadek liczby pasażerów i wręcz historyczny dołek.
Nie, nie.
dwa tysiące piętnasty rok, nie?
dwa tysiące piętnasty rok to był trzydziestoprocentowy wzrost versus czternasty, jeżeli porównamy ilość pasażerów przewiezionych przez P K P. To było spowodowane wejściem na tory Pendolino w grudniu czternastego roku i piętnasty rok cały, jakby ten efekt powrotu pasażerów na kolej. Był spadek w latach trzynaście, czternaście, bo wtedy, wtedy były największe modernizacje, pierwsze historycznie duże modernizacje, które zresztą przygotowywały, modernizowały tory pod Pendolino, ale nie tylko pod Pendolino. Powstawały nowe dworce, to cały czas powstaje, natomiast w dwa tysiące piętnastym to był powrót, to był pierwszy wzrost, jeżeli chodzi o ilość pasażerów w P K P.
I przypomnę też, że wówczas ceny bilety były oczywiście istotnie tańsze. To nie tylko było związane z tym, co się dzieje w P K P, ale z faktem, że po prostu inflacji nie było w ówczesnym, w ówczesnym czasie. W tej chwili inflacja jest gigantyczna, jest największa historycznie od, od ćwierć wieku. Przypomnę, że R P P ma obowiązek trzymać inflację w przedziale dwa i pół punkta procentowego, w, w, w pobliżu dwa i pół punkta procentowego. W tej chwili mamy wielokrotnie większą inflację. No i jakby w tym sensie zrozumiałe jest, że rosną również ceny biletów kolejowych. Natomiast dlaczego rosną ceny biletów kolejowych? Oprócz tego, że my płacimy za, za bilety, Pendolino to są pociągi czysto komercyjne, ale P K P Intercity dostaje od, od nas, od podatników polskich, w tym roku dostanie ponad miliard złotych na tak zwane P S C, Public Service Contract, czyli na, za to, że wozi pasażerów po mniej konkurencyjnych, mniej atrakcyjnych torach czy odcinkach niż, niż to tam, gdzie jeździ Pendolino. Więc tego pieniędzy w P K P Intercity jest bardzo dużo, tylko teraz od dwa tysiące piętnastego roku mamy zupełnie inną podejście, inną filozofię, jeśli chodzi o zarządzanie koleją. W tej, w tej chwili sky is the limit, jeśli chodzi o wydatki. Na efektywność nikt nie zwraca uwagi. Poziomy długów P K P Cargo, w P K P Intercity są rekordowe. Zarządza się tak, jakby, jakby jutra miała nie być. To samo dotyczy zarządzaniem kierują w dużej mierze związki zawodowe, które odpowiadają za, za, za to, co się dzieje. Mówię, Intercity widać to na poziomie jakości obsługi, na poziomie również cen biletów, ale też na poziomie spóźnień. Wie pan, ja od roku jestem jedynym Polakiem w strukturach Ukrzaliznicy, czyli kolejów, kolei ukraińskich, przepraszam. Jestem niezależnym członkiem Rady Nadzorczej. Jak popatrzymy na punktualność, ja o tym piszę na Twitterze, ale ja, wie pan, sam nie wierzyłem, że to jest taka, taka przepaść. Inter, Intercity publikuje, P K P Intercity publikuje dane dotyczące punktualności raz na kwartał. Dzisiaj mamy ostatnie dane za trzeci kwartał dwudziestego drugiego roku. Punktualność pociągów Intercity była wówczas sześćdziesiąt pięć procent. W tym samym okresie, przypomnę, wojny, Ukraina została brutalnie zaatakowana przez Putina, niszczona jest infrastruktura kolejowa i punktualność Ukrzaliznicy jest osiemdziesiąt sześć procent, dwadzieścia jeden punktów procentowych różnicy w tym okresie. Każdy, kto jeździ P K P, jeżdżę właściwie w każdym tygodniu jeżdżę, jeżdżę pociągami dalekobieżnymi w Polsce, głównie P K P. Widzę, że spóźnienia są, są dużo większe. Już pomijam to, że w Ukrainie jest bardziej restrykcyjna definicja spóźnienia, bo P K P sobie poluzowało, no tak, żeby żeby poprawić wskaźniki. Więc na każdym poziomie jakość zarządzania jest słaba. Osoby, które pracowały w latach szesnaście siedemnaście, wyrzucono z P K P każdego, kto pracował, kto został przyjęty do pracy, precyzyjnie mówiąc, wtedy, kiedy ja kierowałem P K P. To była po prostu czystka i skutki tego, tego widać. No mówię, P K P Cargo jest o tyle fajne do, do obejrzenia, jest tyle wdzięcznym materiałem, żeby, żeby to, żeby obejrzeć, bo to jest spółka giełdowa. Po prostu widać, jak, jak sobie, jak, jak wyceniane są akcje. To jest ułamek tego, dziesięć procent tego, co było w dwa tysiące piętnastym roku, ale widać to też w innych parametrach, na przykład w rynku. P K P Cargo straciło rynek, straciło rynku z około pięćdziesięciu procent do trzydziestu procent, jeżeli patrzymy na rynek przewozów w tym czasie. To, to znaczy, że po prostu się kurczy, znaczy to, ta spółka jest konsumowana przez samą siebie, prawda? I to się dzieje przy współpracy związkowców z, z panem ministrem Adamczykiem, który ósmy rok zarządza Polską Koleją, no i z, z władzami P K P na czele z panem Mamińskim, który, który kiedyś był moim współpracownikiem.
Wspomniał pan o długach, o długach z firm kolejowych. Pan, że tak to określę, i pana ekipa oczyściła P K P tych parę lat temu z długów. Teraz te długi narastają. No i co? I będziemy mieli powtórkę z rozrywki, że znowu trzeba będzie ratować, ratować spółki kolejowe przed no, tym garbem zadłużenia?
Ten gigantyczny przyrost długu, długu również w spółkach kolejowych, niekoniecznie dzisiaj w P K P S A, tylko w P K P Cargo, one są pod korek, jak te finansiści mówią, czyli jakby sobie zbliżają się albo są na poziomie tego, co wymagają banki, które tych pieniędzy pożyczają, żeby, żeby, że ten dług już bardziej, bardziej nie może urosnąć, bo wówczas jest ryzyko bankructwa spółki. To samo w Intercity, no ale to nie jest też zaskakujące, bo w skali państwa widzimy no, gigantyczną skalę ukrywania faktycznych wydatków w rozmaitych funduszach pozabudżetowych, agencjach pozabudżetowych. Widzimy dług w innych spółkach Skarbu Państwa, więc w skali gospodarki to się rozlewa. I tak, będziemy mieli powtórkę z, z, z rozrywki, jeżeli chodzi o długi Gierka tak naprawdę, bo dług można mieć, można mieć dużo długów kiedy, wtedy, kiedy stopy procentowe są na poziomie ujemnym albo zbliżonym do zera, bo jak są na ujemnym, to e, e, upraszczając nie mamy żadnych kosztów, nie płacimy nic za ten dług, co więcej on maleje, no bo na tym polegają ujemne stopy procentowe. Jeżeli stopy procentowe rosną z poziomu zbliżonego do zera do poziomu siedmiu procent, jak, jak to jest złotówce, a inflacja jest siedemnaście C P I, czyli konsumencka, no to mamy problem, prawda, bo koszty obsługi długu widać na poziomie budżetu, kiedy budżetu państwa, że, że nagle, nagle problemu ze, ze sprzedażą obligacji, czyli zaciągnięciem kolejnego długu. Więc pod tym względem P K P się istotnie nie różni i wpisuje się w, w politykę państwa, o której zresztą ja wspominałem u pana, jak rozmawialiśmy dwa lata temu, trzy lata temu na, na początku pandemii, że Gospodarka się, czy rząd się zachowuje, jakby miało nie być, nie być jutra. To dotyczyło wówczas tych nadzwyczajnych, nadzwyczajnych tego, tych pieniędzy z helikoptera, które były stosowane wówczas przez, przez rząd. Natomiast mówię, dług jest duży i, i z tym będzie problem. Co dla mnie to nie ulega, nie ulega żadnej wątpliwości. Już był problem dwa trzy miesiące temu z ulokowaniem polskich obligacji na rynkach.
Ale czy wspomniał pan o scenariuszu gierkowskim, tak? Przecież ten scenariusz skończył się de facto bankructwem państwa. Czy pana zdaniem grozi nam coś takiego?
Różnica, jaką, jaką mamy między latami osiemdziesiątymi, czyli czasem, przepraszam, siedemdziesiątymi, czyli czasem Gierka oraz, oraz teraz, polega na tym, że mamy gospodarkę otwartą, mamy gospodarkę konkurencyjną. Polscy przedsiębiorcy tak bardzo ciśnięci dzisiaj przez, przez rząd pod każdym względem. Codziennie słychać o, o nowych podatkach. Wczoraj słyszałem o podatku od, od nieruchomości, który zaczyna się od kolejnych mieszkań, mieszkań na, na wynajem, ale ja nie mam wątpliwości, że to jakby będzie coraz bardziej zacieśniane i na końcu się okaże, że, że płacimy podatki nie od tam czwartego czy piątego mieszkania, które posiadamy, tylko od, od każdego. Bo tak się dzieje, działo z innymi, z innymi podatkami również. Więc różnica polega na tym, że dzisiaj mamy konkurencyjną gospodarkę, która została stworzona przez polskich przedsiębiorców. Zaczęło się to trzydzieści lat temu. W czasach Gierka mieliśmy bonanzę związaną z zakupem licencji za granicą i inwestycjami totalnie nieefektywnymi na początku lat siedemdziesiątych, no i oczywiście skutkami tego pod koniec lat osiemdziesiątych i bankructwem, bankructwem państwa i de facto czystką w ramach systemu komunistycznego, no bo też w pewnym uproszczeniu jedni komuniści odsunęli od władzy innych komunistów po to, żeby, żeby tym razem metodami wojskowymi, wojskowymi złapać naród za, przepraszam, za, za twarz, prawda? Więc tak to wyglądało. Ja się spodziewam, że będziemy mieli problem ze spadkiem, spadkiem długu, no ale mówię, Polska, Polska, że z wzrostem długu i ze skutkami tego, natomiast polska gospodarka jest dużo bardziej odporna na to. No i jak przechodzimy na kolej również, no to jest faktem, że pieniądze z Unii Europejskiej, które czekają na po to, jakby one są wydawane od ponad dziesięciu lat, ponad dekadę, w dużej, znaczy duża kwota co roku, ale te pieniądze czekają i Unia Europejska chce wydawać na kolej, bo kolej jest efektywna ekonomicznie i ekologicznie. Warto jeździć koleją i warto wspierać, remontować, remontować kolej, więc te pieniądze czekają. No ale tutaj wracamy do, do, do podwórka polskiego i do tego, co się teraz dzieje. No, ważniejsze jest, żeby Ziobro i jego prokuratorzy mogli zamykać przeciwników politycznych i uwalniać na przykład zamieszanego w aferę VAT-owską brata głównego polskiego policjanta, który wysadził komisariat na Puławskiej. Więc ważne jest tego typu selektywne podchodzenie, nie mające nic wspólnego z praworządnością podchodzenie, podchodzenie do polskiego prawa, a nie to, żeby pieniądze na modernizację polskiej kolei, co jest dobre dla polskich finansów, dla polskich dla polskiego transportu i dla polskiej ekologii, były w Polsce. Dlatego nie mamy K P O.
No cóż, nie brzmi to pocieszająco. Bardzo dziękuję za rozmowę. Moim gościem był pan Jakub Karnowski, Zakład Ekonomii Liberalnej S G H, niezależny członek rad nadzorczych. Jeszcze raz dziękuję.
Dziękuję bardzo.
To jest program Rzecz o Biznesie. Za chwilę porozmawiamy o mentalnej i psychologicznej pomocy dla pracowników i kadry menedżerskiej. A moim gościem jest pani Agnieszka Sioła, inkubator Twojego sukcesu. Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry Panie redaktorze.
Porozmawiajmy, porozmawiajmy o e, pomocy psychologicznej dla pracowników, dla menedżerów. E, Takich e, ofert w firmach, wydaje mi się, jest coraz więcej. Kiedyś na przykład to były wyłącznie zajęcia na przykład sportowe, no a teraz mamy do czynienia z taką wręcz falą najróżniejszego rodzaju ofert pomocy psychologicznej, mentalnej. Z czego to pani zdaniem wynika?
No, ostatnie lata, jeśli sobie porównamy dwa tysiące dziewiętnasty a dzisiaj, no to to lata, które bardzo mocno nas doświadczyły. Zmieniły bardzo wiele w naszym otoczeniu najbliższym, bo jeśli chodzi w ogóle o nasze zdrowie, bo była pandemia, też utraciliśmy wielu naszych bliskich, bardzo ważnych dla nas osób. To się na wszystko, to wszystko się na nas odbiło. Do tego dochodzi obecna sytuacja też gospodarcza, która dotyka nie tylko Polski, ale także i całego świata. No i to, co się też dzieje za naszymi granicami, więc niewątpliwie ma na to wpływ. Coraz więcej jest w ogóle strachu i lęki, które się u ludzi pojawiają, na, kiedy słyszą różnego rodzaju informacje w prasie, a także i w telewizji, więc coraz więcej też decyzji, które podejmujemy w życiu, to niestety wynikają one z tła związanego z lękami, a nie z racjonalnym myśleniem i z pewnością siebie. Więc człowiek, tracąc w ogóle to takie poczucie pewności siebie, coraz częściej potrzebuje pomocy dobrego trenera, dobrego coacha. Ruch jest ważny, te karty multisportu są bardzo ważne, ale fantastycznie, że coraz więcej firm decyduje się na powiększenie tej oferty właśnie o taką pomoc psychologiczno-terapeutyczną, gdzie człowiek będzie mógł się otworzyć i też no, porozmawiać na temat tego, co go naprawdę boli. Bo pandemia spowodowała to, że z pracy, do której zawsze uciekaliśmy i w której byliśmy trzy czwarte swojego dnia, nagle jesteśmy w domu, non-stop będąc z dziećmi, ze swoimi partnerami i widzimy wtedy, zobaczyliśmy wiele w ogóle deficytów też związanych z nami i z tym, co się stało z naszymi związkami, że często ludzie nie potrafią już ze sobą rozmawiać, przebywać, dzielić wspólnego czasu, nie potrafią ludzie odpoczywać i to jest najbardziej przerażające. Nie rozumieją swoich dzieci, ta komunikacja z dziećmi też jest bardzo w ogóle wypatrzona. No i gdzieś to w którymś momencie się rozjeżdża.
No i my jesteśmy tacy sprytni, jak nam coś nie podoba się, no to uciekamy albo właśnie w większą ilość jakiegoś sportu, albo w jakąś właśnie pracę, albo w uzależnienia. No i ucieczka nie jest wyjściem z problemu. To, żeby się z nim zmierzyć, to jest ta kwestia właśnie odwagi, żeby otworzyć się i porozmawiać, ale z kimś, kto jest sprawdzony, kto będzie umiał nam właściwie pomóc i nas zrozumieć, a nie też no, trenował na nas albo pracował z nami pewnymi narzędziami, które są przeznaczone dla wszystkich. Jesteśmy indywidualnościami, więc tutaj też jest istotne, żeby spojrzeć indywidualnie na każdą z osób.
No dobrze, ale jeszcze wracając do kwestii właśnie tego, jak firmy się angażują w pomoc psychologiczną, taką pomoc terapeutyczną dla pracowników. Czy to nie jest troszeczkę za zamiatanie problemu pod dywan? Czy firmy, ich menedżerowie dzięki temu po prostu nie kupują sobie takiego czystego sumienia? Czy to nie jest tak, że ta organizacja, ta firma, w której pracujemy, powinna się zmienić, żeby bardziej odpowiadać również w takim swoim profilu mentalnym pracownikom?
No, genialne pytanie. No tak, tak jest, że super w ogóle wpisuje się informacja o tym, że firma dba o pracownika, tworząc tu dla niego specjalne kursy, pomoc terapeutyczną. Świetnie się to wpisuje w raporty zrównoważonego rozwoju i tworzy wspaniały wizerunek firmy. Tylko no tak naprawdę no to firma to nie tylko pracownicy, ale no też liderzy. I jak się mówi, że ryba się psuje od głowy, no to jaka firma, jaki lider, taka firma. Więc powiedzmy sobie szczerze. Dlatego my tutaj, patrząc z punktu widzenia naszego tutaj projektu, naszej działalności, stawiamy na współpracę z menadżerem, aby jemu pomóc. I teraz dlaczego? Menadżer to jest specyficzna w ogóle grupa docelowa. To są ludzie, którzy osiągnęli naprawdę sukces swoją pracą, swoimi talentami i umiejętnościami. Ale jak to bywa we władzy, z władzą, władza, ci ludzie zawsze, na wiecz-, którzy są na świeczniku, są najczęściej samotni, bo nie wiedzą, komu zaufać, jak zaufać, do kogo móc się otworzyć, jakie tworzyć dobre strategie, tak aby samemu nie polec, a jednocześnie, żeby też i firma mogła się rozwijać, w jakim iść kierunku. I ten stres, który jest związany z tym stanowiskiem, piastowaniem takiego stanowiska, jest niestety obarczony często czy uzależnieniami, bardzo często wypaleniem zawodowym, bardzo często też różnego rodzaju chorobami. No i też co się dzieje, kiedy tracimy w ogóle tą funkcję, no bo prezesem, dyrektorem nie jest się przez całe życie, chociaż są przypadki, natomiast najczęściej jest się przez jakiś czas. I zauważmy, ile znamienitych karier, wielkich w ogóle ludzi kończy później tylko na doradztwa, gdzie tak naprawdę są gdzieś tam drugo-, trzecioplanowymi już osobami, a nie tymi, którzy po prostu kiedyś no, wnieśli ten kaganek wiedzy i, i, i i całego w ogóle prestiżu. Więc my się koncentrujemy na tym, aby popracować indywidualnie z menadżerami i pokazać im, jaka jest ich w ogóle ścieżka, w jaki sposób mogą budować siebie, w jaki sposób mogą być odporni na zaniżanie ich e, poczucia własnej wartości przez innych, jak być odpornym w ogóle na stres. Im więcej w ogóle taki menadżer będzie pewny siebie, który będzie znał swoje możliwości, swoje słabe strony i mocne strony, tym lepiej będzie to kaskadować do swoich pracowników, stając się dla nich wzorem. Będzie też umiał przyjść ze spokojną głową do pracy i nie będzie musiał cierpieć z powodu w ogóle kołowrotka myśli. To to, co menadżerów bardzo często i w ogóle ludzi na tego średniego i wyższego szczebla zarządzania najbardziej wypala, to jest właśnie brak snu, depresję, bardzo często no, myśli różne, z którymi nie mogą sobie dać rady i nie mają z kim porozmawiać na ten temat, dlatego że nie znajdują osób wokół swojego, w swoim otoczeniu, z którymi mogliby się tym w ogóle poradzić i kto im będzie mógł obiektywnie dobrze doradzić. Stąd ta praca tutaj u nas z polem energetycznym danej osoby i z doradztwem w zakresie tego, co jest dla niego, dla tej osoby dobre. A już co wybierze, to on będzie miał, będzie wiedział najlepiej. My wierzymy w mądrość ludzi, która jest w nas bardzo głęboko, jednocześnie uspokajając takiego menadżera i dając mu różne narzędzia do pracy ze sobą, dajmy tak naprawdę fajne takie światło do pracy też po prostu z całym zespołem w firmie.
A proszę mi powiedzieć, jakiego rodzaju tutaj to są zajęcia? Czy, czy to są zajęcia online, czy to są takie sesje, bezpośrednie sesje terapeutyczne?
Tutaj jest też, stawiamy w ogóle na potrzeby indywidualne. Sesje online świetnie nam się sprawdziły w ogóle w pandemii, tak jak w większości z nas się okazało, że możemy pracować w ogóle z domu. I tutaj też tak jest, no na pewno online daje nam to, że możemy sobie wpisać, że nie, nie jesteśmy bardziej ekologiczni, bo jednak ten kontakt przez internet jest raz, że jest dużo szybszy, dwa, że nie musimy używać żadnych środków lokomocji, po trzecie jest dla nas bardziej elastyczny, bo nie musimy tracić czasu w ogóle na dojazd, więc jak najbardziej ten czas jest zaoszczędzony, natomiast efekt jest taki sam jak w rozmowie w ogóle indywidualnej. Natomiast są ludzie, mam wielu klientów, którzy chcą się spotkać indywidualnie, chcą mieć ten kontakt osobisty, jak najbardziej zapraszamy. No też po to zostało też stworzone to nasze miejsce, że jeśli chodzi o narzędzia, że mamy dziesięciu sprawdzonych psychoterapeutów, psychologów oraz innych ludzi, którzy zajmują się pracą z człowiekiem, na takim właśnie nie coachowaniu, nie prowadzeniu kursów, jak być lepszym, silniejszym, szybszym, jeszcze bardziej sprawniejszym, a na zagłębieniu i otwarciu się w ogóle w sobie i tam poszukaniu w ogóle swojej mocy. Są to ludzie sprawdzeni. Rynek w tym momencie, powiem brzydko, puchnie od różnego rodzaju w ogóle doradców, szamanów, coachów, którzy no niestety bardzo często robią krzywdę ludziom i no do nas przychodzą różne osoby, które przychodzą i żeby zdjąć to odium tego, co było gdzie indziej. Więc stąd też my naszych współpracowników sprawdzamy pod kątem ich umiejętności, aby dać jak najbardziej odpowiedzialnych ludzi do pracy i też specjalnie dobieramy. To, co jest bardzo ważne w takiej pracy, to jest multum w ogóle różnych narzędzi. I tak naprawdę na każdego z nas działa zupełnie co innego. To, że na Kowalskiego przysłowiowego będzie działać jedno, nie znaczy, że na drugiego Nowaka z kolei będzie działać to samo. To jest bardzo ważne, żeby porozmawiać z daną osobą i zobaczyć cały w ogóle, wszystko to, co się na niego w ogóle składa, czyli całe to pole, którego my zewnętrznie nie widzimy, a ludzie, którzy potrafią pracować z psychologią i z psychobiologią człowieka, widzą to doskonale. No, też są energoterapeuci, my należymy do Polskiego Stowarzyszenia, jednego z najstarszych bioenergoterapeutów Biopol, gdzie też są ludzie w ogóle wybrani, więc też no, widzimy więcej, więc można powiedzieć tak, że jest, są to nowe w ogóle metody, które też wspomagają pracę psychologów, natomiast potrafią spojrzeć więcej. No i dużo by opowiadać, trzeba po prostu wziąć i się osobiście z nim przekonać.
Tak. Bardzo dziękuję za rozmowę. Moim gościem była pani Agnieszka Sioła, inkubator Twojego sukcesu. To był program Rzecz o Biznesie. Zapraszam za tydzień o tej samej porze, czwartek, godzina czternasta. Marcin Piasecki. Do zobaczenia.